Siemanko, z tej strony użytkownik Play Games, zapraszam na następne misje. Misja o nazwie Haracz.
Or tried to. He'll never be as tough as his pop, but he left you a note on the table.
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass. But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
All marvelous great.
Dobra, no i mamy punkt, do którego musimy dojechać. Weźmiemy sobie te auto. Alarm się już włączył i już policja mnie goni, fajnie. Dobra, ale nie przejmujemy się nimi, oni zaraz powinni sobie dać spokój, bo tak mnie nie dogonią. Dobra, mamy tu jakąś walizkę. Aha, i już idą na mnie. Dobrze, że tu w sumie wjechałem autem. To będzie mi łatwiej, właśnie porozjeżdżam ich wszystkich. I będzie łatwiej o... Jeszcze? Jeszcze ktoś jest. Dobra, no i tam jeden został. Ale pójdziemy sobie do niego mm, naokoło. Żeby on po prostu może do mnie... O, już powoli chyba się kieruje do mnie. My go tutaj zaskoczymy. No i dobrze. Tak, odwozimy forsę.
You ever been down south?
No jeszcze auto zostało poprzednie nasze. Dobra, no i misja zaliczona. Zapraszam na następną. Dobra, jesteśmy przy następnej misji i misja ma nazwę Salvatore zwołuje naradę.
That boy of mine don't know himself sometimes.
Don Salvatore has called a meeting.
Now his father, he was different.
I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage.
Always at
Then get Luigi from his club. Come back here and pick me up. Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war. Now get going.
Jedziemy standardowo do punktu. Zastanawiam się właśnie, kiedy drugie miasto będzie już dostępne, kiedy tam będziemy mieli misję. Bo jak mówiłem wcześniej, nie, nie przeszedłem nigdy tej gry całej. Zawsze gdzieś utknąłem. <laughs>
How you doing?
Aj kurczę, musimy limuzyną jechać. Nienawidzę. Tak powoli jedzie. I znając, ży znając życie, znając grę G T A, G T A w ogóle serię G T A, to będziemy musieli uciekać policji. To jest pewne.
Watch you cry, guy.
Tak, naciskamy klakson, czyli lewy shift.
How you doing, kid?
No kurczę, sam na razie ich zaczepiłem. Dobra, trudno. Kurczę, trzeba zaś ich zgubić, no nie. Jakie to jest denerwujące, właśnie w G T A Vice City tak nie było. Zawsze, obojętnie ile nas policji goniło, mogliśmy wjechać w ten znacznik i zawsze była sprawa załatwiona, a tutaj zgub policję. To chyba nie pomoże. No niestety, nie? Bo już tam jakiś palant leci. Dalej niech się wyłączy ta gwiazdka. Teraz? No nie, dalej mnie goni, no daj sobie już, chłopie, spokój. Kurde no. Grzecznie przecież jadę. O, zniknęła, dobra. Jedziemy do miejsca. Żeby teraz nie przejechać nikogo. Tak, naciskamy klakson znów. I bierzemy tu jakiegoś pana. Czy bierzemy... Bierzemy do auta. Bierzemy do auta, żeby go gdzieś podwieźć. Ja właśnie tutaj nie posługuję się imionami bohaterów, no bo naprawdę nie wiem, nie znam imion bohaterów. No nie, jeszcze oni muszą przeszkadzać, jak oni mnie wkurzają. Pewnie, jeszcze więcej, jeszcze więcej dajcie. Dobra, uciekamy. Jeszcze limuzyną. Naprawdę, to było mądre. Co za świnie, jak zostawili mi tutaj. Ja muszę tu wjechać chyba. Aha, do garażu.
You did good back there, kid. Real good. Come on, let's introduce you to the Don.
Hey, Luigi!
Oh, my
To jest chyba właśnie ten cały Salvatore.
Salvatore, you've been away too long.
You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll go down and celebrate, okay?
Taki dziadek trochę. <laughs>
Here's my boy.
How you doing, Pop?
You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife.
I know, Pop. I'm working on it.
Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong, Firenze.
She's good. Fine.
Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside.
Mm, dalej, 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 gadajcie.
I want to talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy.
No i misja zaliczona. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na następny odcinek.